Nie było go jeszcze na nagraniach.
O kurde.
Idziemy na odprawę. Windą.
Ryzykujemy życiem swoim.
Nagrywałem tego.
Muszę gdzieś ten...
Race day.
Rest day.
Opowiedz nam o dzisiejszym ściganiu, co to będzie.
Już się boję.
Ale podsumowanie.
Przynajmniej najszybsze kółko z polskiej kadry muszę wykręcić. Przynajmniej.
Nie ma opcji.
Co to jest? To jest tylko jedno kółko.
On jeszcze się ściga. Ja. I może dopiero to będzie trzeci.
I dziewczyny. I dziewczyny.
<laughs> Dziewczyny.
A ja nie.
Pokaż rowery
Brawo dla ciebie.
Ja mam rest day.
umyte, pokaż.
Burachito, jajuwa, kawunia. Dzień wyścigowy. Jesteśmy na przekręceniu nóżki.
Tak. Nie za easy.
Nie za easy, nie za ciężko.
Muchos vatos. Przejażdżko.
O, autos.
O, poka to, poka to.
Co? O, ale maszyna. Hola.
A teraz wam pokażę, jak obudzić bestię.
Jak obudzić bestię?
Nie.
Ojeju.
Zaspana! Leszek!
Daj mu, daj mu!
O!
A jest, idzie, idzie.
O jest!
Oj, kurwa, 1000 watów, 1000 watów.
Poszedł! Z opóźnieniem. Turbo musiało się napełnić.
Przyczajona bestia. Patrzcie, jakie buciszki i skiety. Kuba nam pokaże stąd.
Dobra. Andorski stąd. Trochę ciasno jest, ale...
Ekipa sztafetowa. To my. Patrzcie, typowi się chyba bateria skończyła w MTB <laughs> i podprowadza pod górkę. Ale przypał. Nie, oni jadą tym. A, o dobra.
A tu jadą?
A tutaj ktoś vloguje, bez sensu.
Dzisiaj wychodzę z kibla i prosto do polskiej kadry. To się nazywa strategiczne umiejscowienie busa. Znaczy miejscówki do Elo Pomelo. Ujo, ale to było dobre. Widzicie, jaki bajer?
Rozpinane dresiwo. Bang. Tu jest uśmiechnięta buźka, a tu mam spiętą łydkę i jest spięta.
Ale masz plaster miodu na nodze.
Playster.
Muszę cię przestawić kamerę. Czekaj.
Ajoj.
Czekaj.
No weź, idę sobie.
Ja cię obrócę.
Nie, ja idę sobie, już mi nie fajnie.
Za jakieś 2 godziny ruszam. Filip już gotowy. No i co, no nie będę teraz nagrywał, bo już stresuwa wchodzi.
Oddasz kamerę, to będziemy nagrywać.
O, no i bomba, to tak zrobimy.
Ola nagra kulisy.
Halo.
Pierwsza zmiana. Będzie szedł.
Within the next 15 seconds, riders, watch the lights.
No to zaczynamy.
And ready, go! We're off in the UCI Mountain Bike World Championships Mixed Team Relay.
Mamy czołówkę sztafety i czekamy na Karola, a zmiana już się szykuje. Hop, Karol, hop, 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 dawaj, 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 dawaj! Hop, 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 jedziesz! A tu już Filip gotowy na zmianę.
Back in 2020, he picked up a gold medal. So a lot of variants, and that's the whole strategy. Once again, different.
No i się szyją.
Linea, junior men, junior men. Yeah, and for España.
Jedzie Karol.
Exactament, en aquests moments arriba a Espanya, acaba de passar el relleu en setena posició, per tant, Francesc Barber, que ha aconseguit
Hop, Filip, dawaj, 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 hop, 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 jedziesz! Dawaj, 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 dawaj! Hop, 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 hop! Dawaj, dawaj, pięknie jedziemy to hop, hop, hop!
Jakieś leki na gardło.
<laughs> Damy radę, coś się znajdzie.
A tu co się dzieje?
To już jest końcówka.
Tak.
A to? A to? A, końcówka to jest, tak?
Końcówka, tak, do mety, no.
Just absolutely obliterated. But what we had 19.
Jak tam, Filip?
Nie dla mnie takie wyścigi.
Gabi na kolejnej zmianie. Hop, Gabi, dawaj, dawaj, hop, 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 jedziesz, jedziesz, dawaj, hop, hop, hop. I hop do końca, dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz, hop, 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 hop.
Avec la Suissesse already battling it out with Anina Hutter for fourth place here.
And we're really looking forward to know the intermediate.
Co?
Wielka Brytania.
Nie widzieliśmy.
Ale nie musiała daleko, bo nie mogli być daleko, bo tu na łące jechali koło siebie. Filip z Wielkiej Brytanii gościem.
Jak było?
Ciężko, ale jest okej. Trochę się w głowie kręci.
Idziemy się dalej. Hop, Tala, dawaj, dawaj, hop, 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 hop. Dawaj, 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 dawaj. Jedziesz. Dawaj, dawaj, pięknie jedziesz. Hop, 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 do końca, do końca. To teraz czas na waszego ulubieńca. Będzie ogień.
Interesting to see how that unfolds out there.
Aquí tenim a Pedersen en aquests moments agafant el relleu danès.
Macieju, jak nastawienie?
Musi teraz dać czadu, no chłopak jedzie po medal, nie?
I ostatnie dwie zmiany. Zaraz będziemy mieć Alicję, która zmienia się już tylko z Maćkiem. I będziemy finiszować. O, Alicja, hop, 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 dawaj, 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 hop, hop. Dajesz, dajesz, hop, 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 hop. Pięknie, jedziemy do końca. Dawaj, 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 hop, hop, hop.
Perfectly. Belle contre-attaque de Mathis Azaro.
Impressionant l'atac de Christoph Blevins, aprofitant que Asaro havia quedat per darrere. Christopher Blevins was the responsible to fix the pace. He was comfortably there behind.
Yeah, he made the move. He decided to attack.
Maciek pojechał na ostatnią zmianę, Alicja chyba miała...
Halo, to znowu ja. Jesteśmy już na przeddzień startu. Nie nagrywałem nic, bo się skupiam na starcie. I co no? Jutro start 12. I będzie ogień, tak. Będzie ogień. Stroje są wyprane, wysuszone i tyle. Jutro też nie będę nagrywał, bo się skupiam.
Idziemy do Maćka. Przechwyciliśmy jego kamerę.
From Sweden, From Slovenia, Filip Boškin. From Lithuania, the Lights. And we go!
I pierwsze korki. Oh no!
Unfortunately left in the dust right now.
I lecą z góry.
Hopefully he'll be able to recoup and make his way back to at least.
Ale chłopaki! Hop, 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 hop!
Watch for plate number 1.
Ale Piotrek elegancko! Hop, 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 hop! Ciężko przejść tyle kibiców. O, Maciek tam zjeżdżał w dół. Hop, Kuba! Ale Maciek, trzymaj, trzymaj! Hop, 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 hop! Dobrze idzie, ogień! Hop, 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 hop! Ale Piotrek, hop, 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 dobrze idzie! Kuba, trzymaj, trzymaj! Bardzo dobrze idzie, bardzo dobrze! Hop, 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 hop! Hop, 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 trzymaj, trzymaj! Bardzo ładnie, bardzo ładnie! Ciśnij, Maciek, ciśnij! Hop, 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 hop! Trzymaj, trzymaj! Hop, hop, hop! Dobrze, Piotrek, wyprzedzaj, wyprzedzaj! Hop, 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 hop! Bardzo dobrze! Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Hop, hop, hop! Przytrzymaj to, przytrzymaj! Hop, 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 hop! Bardzo dobrze, bliziutko są! Hop, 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 hop! Trzymaj, trzymaj! Ale Maciek, cały czas do przodu! Hop, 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 hop! Hop, hop, hop! Idziemy, jedziemy, dobrze idzie! Hop, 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 hop!
Dobry Maciek, dobry, op, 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 op. Dobrze idzie Piotrek, dobrze idzie. Hop, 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 hop. Trzymaj Kuba, trzymaj, trzymaj. Zaraz będzie zjazior. Hop, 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 hop. Trzymaj koło, trzymaj, trzymaj.
Take the lap time, and they will calculate 80% of that time.
Ale Maciek, hop, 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 hop.
And they will stand, and any athlete that falls out of 80% of the leader's time will be stolen from the race.
I Maciek aktualnie na pozycji
Right now, that deficit sits at 9 minutes.
27.
Anybody that goes through the 80% fent la seva baixada, fent la seva guerra, de mica 1:30, 1:40.
Dawaj Piotrek, hop, hop, hop. Hop, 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 hop.
Over here as we're approaching 2 minutes lead for Albert. El món a només una volta i no es deixa ni
Ale Maciek, hop, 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 hop. Ciśnij, ciśnij, hop, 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 hop.
Ah, és increïble Longuera el que ha aconseguit.
A chyba spodnie, Maćka bluza.
Gdzie?
Wszystko Maćka. I te
A, tam, dobra.
Patrzcie, jaki bajer przyklejone.
oksy chyba też są Maćka.
Nie no, zostawione to już są moje.
Moje, moje, moje.
Wszystko twoje.
Przyklejone okularki na taśmę. Taki bajer. No jesteśmy po ściganiu. O, rozwiązałem sznurówę. Zaraz wam opowiemy, jak było.
Działa już.
Dobra, siema, jesteśmy po ściganiu. Ja 27.
Ja 70. Awansowałem jedną pozycję, czyli jest progres, tak?
Ważne, że jest progres. Dobry wyścig w moim wykonaniu. Chyba się nie nagrało żadne moje podsumowanie. No, nie no, jestem bardzo zadowolony, bo wiem, że wyjechałem wszystko, co mogłem dzisiaj. Zostawiłem na trasie no wszystko, wszystko, tak? I pojechałem bardzo mądry wyścig, równy, tak mi się wydaje. No ale po prostu nogi nie były dzisiaj tak jak powinny być. I tak naprawdę to mnie, myślę, że troszeczkę spowolniło. Albo raczej nie pozwoliło dojechać w, nie wiem, w takim wymarzonym na przykład top 15, albo przynajmniej pobić wynik z tamtego roku. No problematyczne było jeszcze to, że wkręciłem się, wiadomo, w kraksę, bo wiadomo, bo w tamtym roku zrobiłem to samo, teraz też, stojąc dużo lepiej na starcie, też złapałem się w kraksie. Później zostałem przyblokowany na pierwszym zakręcie. Tak naprawdę Kuba mnie dogonił na pierwszym podjeździe już.
No, wyprzedziłem cię. Ha. To jest dobre 50-15 sekund.
No, także trochę perypetii.
No po pierwszym podjeździe to myślę, że byłem koło 55. pozycji. Pierwsze kółko przejechałem na 40. i później już było tylko lepiej. Tempo tak od dyszki do 30. pozycji było bardzo podobne, więc tak jak już się w sumie na początku rozstawiło, to tak później jechaliśmy. Idziemy teraz na ściganie Leszka. Leszka, później Gabrysia i chyba Paula. Paula to pewnie też. I Krzyniu. Ale będzie darcie. Patrzcie, treki pękają. Ale mają dziurę. Wydaje mi się, że teraz będą w nich jeździć na short tracku tylko, bo na XC,
Dziurę w ramie. To tego nie wytrzyma, no.
no w sensie na trasie XCO to nie ma opcji. A short trackowa jest powiedzmy całkiem szybka, ale w sumie będzie tyle tego materiału, że teraz zrobię tak, że to już będzie koniec odcinka, koniec pierwszego odcinka z Mistrzostw Świata. Tak naprawdę w sensie z wyścigów, czyli to będzie sztafeta i nasze XCO. I teraz będziemy nagrywać jako spektatorzy, także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Nie wiem jeszcze, jaki tam jest content. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.